To jedziemy, kurwa.
Jedziemy z kurwą.
Senson, kurwa, cioto pierdolona, kurwa, ty! No co się śmiejesz, cioto jebana, kurwa, frajerze pierdolony?
Nie słyszę nic.
Kurwa, zniszczymy cię w niedzielę, kurwa! Co ty, zdrajca jesteś?
Co?
Co ty, kurwa, zdrajca jesteś?
Nie słyszę nic.
Wykorzystałeś, wykorzystałeś moje bity czyste, które ci dałem, kurwa!
<laughs> Jakie dykty?
Kurwa, człowieku, ty jeszcze nie wiesz, że ja to nagrywam i to będzie na moim mixtape'ie.
<laughs> To sobie to nagrywaj, <laughs> kurwa.
Kurwa, moje bity były na twoim dysku twardym, kurwa.
Podaję ci tego najgorszego łaka, on cię zaraz zisuje.
No.
No co, Enson, cię to pierdolona, kurwa, ty? Co się śmiejesz, kurwa?
Bo byłem w niedzielę na dysku twardym.
Z kim ja w ogóle, kurwa, rozmawiam, kurwa?
Z Boberem.
Ciśnij szmatę.
Co szmatę?
Co kurwa Enson?
Ciśnij. Ciśnij szmatę.
Co jest kurwa Enson? Dawaj mi tu freestyle o jamniku.
Nie ma jamników żadnych.
Jak to kurwa nie ma?
Zdechły wszystkie.
Dawaj freestyle.
Nie ma freestylu. Bober śpi.
Jak jamnik.
Wypad. Co jak jak jamnik? Jamnik jest chujowy.
Pierwsza zapamiętana wiadomość.
Tlusty, słyszysz mnie? Ej, ogólnie składam ci najserdeczniejsze życzenia ej, z okazji Wielkiej Nocy, nie, przepraszam, z Bożego Narodzenia. O, nawet się zrymowało. E, pozdrawiam cię, Tlusty, całuję, jak powiedziałem na propsach. I, no, ogólnie tam nie zajeb e, dupy na pasterce i ogólnie żyj zdrowo. Tam, wiesz, pozdrów Ilonkę. Ej, no i pozdrawiam cię. No, Tlusty, ogólnie teraz jestem zajebany, jak to mówi młodzież, na pasterce. No, jestem na Żoliborzu. No, w kurwie. Cóż mogę ci powiedzieć? No, ogólnie jest ku- kurwa strasznie zimno. Ogólnie przydałby się jakiś kominek, albo chociaż farielka. Dobrze, pozdrawiam cię, Tlusty, i nie zwracam cię dupy. No, caluję. Pa.
Aby odtworzyć ponownie tę wiadomość, naciśnij jeden.